Mm, siemka, dzisiaj wam powiem, czy, czy ten film od u kamerzysty jest ustawiony. <clears throat> Jeżeli wam się spodoba ten film, to zostawcie suba, bo duża część tych osób, które ogląda mój kanał, mnie nie subuje. No i tak, jak wiemy, Kruszwil i kamerzysta często usta- ustawiają filmy, ale tutaj mamy Noc w opuszczonej szkole. No i tak, możemy sobie go zacząć oglądać. Nie wiem, czy będzie to, bo mamy z głośnika, ale no.
Jaką kartę?
Jedź prosto.
Y zacznijmy może, może od tędy, jak już weszli tutaj.
No a montować. Trzy głos. To co?
Kamerzysta.
No.
No nagrywam, pokazuję.
Zesraj się w gacie.
Chyba na szczęście nie.
O, jak słychać tutaj głos wariatki jest taki, taki dosyć przestraszony, co jest dziwne. Gdyby to było ustawione, to wątpię, żeby tak taki był.
Nie.
Nie ma.
Ale kto?
Tutaj będą kolejne sceny gdzieś jak uciekają, więc
Świeci. Świeci.
Co serio coś jest?
jak widzicie u, u Lorda tak samo jest taki podobny głos, taki przestraszony, ale to możecie sobie cały ten film oglądnąć. O, tutaj uciekają. Nawet,
Ale to jest zamurowane!
nawet słychać, słychać głos wariatki i, i ten jej przestraszony, nie taki, nie taki jak na innych filmach. A tutaj, tutaj widać, że są na dachu i, i nie mają włączonego światła, co, co jest dosyć nieprofesjonalne. Jeżeli to by było ustawione, gdyby był ustawiony, to pewnie by mieli tutaj oświetlenie i by aż tak nie szeptali albo szeptali, ale w inny sposób, w sensie nie takim przestraszonym głosem. A kolejnym faktem jest to, że, że na końcu gdzieś, o, złapała ich policja, więc yy, i powiedzieli tutaj, że nie można do tego wchodzić, no i wątpię, że by tak po prostu przyjechała tutaj, żeby do filmu. No więc jeżeli film się spodobał, to dajcie tutaj lajka, suba z dzwoneczkiem i komentarz. Do następnego odcinka. Siema.